Urodzona jestem w Gwoźnicy Dolnej, a później jak szła, już chodziłam do szkoły, to zamieszkałam w Gwoźnicy Górnej właśnie. Tutaj w tym domu rodzinnym. Pracowałam w Gromadzkiej Radzie, bo wtedy jeszcze w siedemdziesiątym roku były Gromadzkie Rady, jako referent rolny. A później jak wyszłam za mąż, no to mąż miał gospodarstwo rolne, no moje rodzice też mieli. Więc zaczęłam pracować zawodowo, ale mimo to miałyśmy też gospodarstwo, także po zajęciach, po pracy pracowałam w, w gospodarstwie. No miałyśmy krowy wtedy, konia, dwie krowy i świnie zawsze się chowało. Także roboty nam nie brakowało. Ale po prostu moje hobby jest, chowam sobie kozy. Kozy sobie chowam, no to ja z mężem pijemy mleko, oczywiście zupę robię mleczne na śniadanie czy kawę. No krowę jak się doi, no to bierze się wiaderko, czy tam jakiś garczek, ale ja lubię do wiaderka doić. Wodę się bierze, myje się, to jak pani widziała, myję wymię, wycieram i potem doję krowę. Wiaderko między kolana i trzeba, trzeba wciągnąć mleko. Niektórzy doją także palcami przez tak zwane osmykiwanie, ale to nie jest właściwe dój. Ja się nauczyłam doić jeszcze, gdy byłam młoda, może nawet, nie wiem, czy miałam czternaście lat. Od młodych lat doiłam. Byłam bardzo wprawiona i doiłam te krowy yy, trzy razy dnia. No, trzeba to po prostu jakoś wyczuwać tą krowę, żeby w porę garkę, garnek czy to wiadro przesunąć, jak wykopała. No i tylko chęci i trochę siły. No. Nie jest to praca taka lekka, no bo krowy są różne.
Na palcach można policzyć tych gospodarzy, którzy mają krowy. Unikat krowa. No, na przykład tutaj to siostra ma krowę i nie wiem, czy z kilometr dalej będzie druga krowa. Kozie mleko to ja pasteryzuję, to znaczy podgrzewam do siedemdziesięciu trzech stopni. Później trzeba wystudzić to mleko kozie do trzydziestu trzech stopni, wlać pod puszczkę, którą zamawiam przez internet. No i powstaje tak zwany skrzep. Ten skrzep się kroi nożem, no i się ogrzewa na, na kuchence czy na kuchni. I później się go scedza, obciąża, no i wychodzi serek. No po prostu sam swoim sposobem taką formę sobie ob, ob, no, obmyśliłam do takiego plastikowego pojemnika, nawierciłam dziurki, no i, i obciążam to i wychodzi ser. No to tak jak mam podój yy, wieczorny i ranny na przykład, no to cztery litry mleka, to przeważnie tak jeden serek mi wychodzi z tego. No z krowiego mleka, no to jak się podstoi śmietana, to się zbiera śmietanę, można i robi się masło, a z mleka pozostałego ono skwasi się i robi się ser. No ja urodzona na roli i przyzwyczajona jestem do każdej pracy, to mnie się żyje dobrze i ja sobie chwalę. Ja się czuję spełniona i szczęśliwa. I nigdy bym się już w tej chwili nie przeniosła do miasta, bo uważam, że lepsze jest życie na wsi.